Proszę bardzo. A czy do tęczy można podchodzić? Można, tak? A w jaki sposób? Tam jest jakieś przejście, czy... Ale jakby co, to mam państwa pozwolenie, tak? <laughs> Dzięki. No, okej, dobra. Można przejść.
Czarku, co przed chwilą zrobiłeś?
Dogadałem się z policjantami, pozwolili mi podejść do tęczy.
To właśnie zaraz przejdziemy. Samochody.
Spróbujemy.
Jesteśmy bardzo pokojowo nastawieni.
Nie palimy, więc nie mamy żadnych przy sobie środków.
Nie palimy. Trochę podeptaliśmy przyrodę, no ale...
O, mamy różne kwiatki. Kwiatki niestety zdechły, nie rozumieją powagi sytuacji.
To są te kwiaty słynne składane w hołdzie.
A tutaj warto zauważyć jedną rzecz, nie? Tęcza generalnie w ogóle nie ma nic wspólnego z homoseksualizmem, z geizmem, różnymi innymi takimi rzeczami. Słyszałem, chyba Agata Czarnacka w telewizji Republika mówiła, że tęcza generalnie jest symbolem przymierza narodu wybranego z Jahwe, nie? I ona jest takim szerokim symbolem mieszczącym się w tradycji judeo-chrześcijańskiej, nie? I rzeczywiście być może te skratowania mają coś wspólnego z tradycją judeo-chrześcijańską, natomiast te tutaj flagi kampanii przeciwko homofobii, tak się to nazywa? <laughs> Jako żywo nie mają. Ale o czym wcześniej nie wspomniałem, a o czym warto powiedzieć, z punktu widzenia budowlanego ta tęcza musi mieć pozwolenie na budowę.
A teraz Cezary Krysztopa zdobywa tęczę, proszę. <laughs> Tak jest, Czarek zdobył tęczę. No właśnie.
Musi mieć pozwolenie na budowę. I pozwolenie na budowę, jeżeli dobrze pamiętam prawo budowlane, muszą mieć te obiekty, które są trwale związane z gruntem. Ta tęcza musi być bardzo trwale związana z gruntem i absolutnie, tak jak twierdzą niektórzy urzędnicy, nie jest obiektem tymczasowym. A jeżeli ma pozwolenie na budowę, to jednym z aspektów pozwolenia na budowę jest również opinia specjalisty PPOŚ. Jak widać, tęcza musiała się doskonale palić. Na pewno te kwiatki, których tutaj resztki widać na konstrukcji tęczy, spaliły się w okamgnieniu. To były, no to można zobaczyć, kawałek kwiatka został.
Nie wiem, czy jako dzieci podpalaliście różne materiały sztuczne i one tak fajnie kapią wtedy i się palą.
Szanowni Państwo, w tym momencie uprzedzamy, że jest to język nienawiści. Nie podpalamy niczego, to jest...
To jest język nienawiści. <laughs> I mało tego, wydaje mi się, że tego rodzaju konstrukcja sprowadza niebezpieczeństwo pożarowe na okolice. A już nie mówię o tym, że po to, żeby ją tutaj wybudować, no to trzeba było, kurczę, no kawałek tego trawnika zniszczyć. Mieszkańcy oczywiście, no,
A paradoks... Przepraszam cię, Czarku, że wchodzę ci w słowo, natomiast proszę zobaczyć, co pośrodku tęczy widnieje. Czyż nie jest to hydrant?
homodrant.
Homodrant właśnie. To też ciekawe, że płonęła tęcza, a hydrant pośrodku i nie skorzystano z niego.
A to właśnie, wiesz, rzeczywiście fascynujące, nie pomyślałem o tym, nie? Że właściwie jest hydrant pod tęczą i nie widać ten, no.
Tęcza, hydrant, hydrant, tęcza. Ale...
To, co warto wiedzieć, to to, że mieszkańcy protestowali przeciwko, mieszkańcy tutaj okolicy protestowali przeciwko stawianiu tutaj tęczy, ale dostali taką informację, że to jest tymczasowy obiekt i on zostanie stąd usunięty. I zostanie usunięty bodaj, jeżeli dobrze pamiętam, po 3 miesiącach. Po 3 miesiącach nie został usunięty i wtedy tęcza spłonęła po raz pierwszy. Dzisiaj tęcza, jutro my. Widok tęczy nas nie męczy, ale raczej nie są to rzeczy, które napisali. O, a tu jest napisane pedał też Polak. No czemu nie? Ja jestem Piotrowca. W sensie? Tak? Pan redaktor życzy sobie.
Tak. Gdyby Państwo nie wiedzieli, kto protestuje, to tylko i wyłącznie Blog Publika tutaj. My jesteśmy zawsze za protestami.
Razem przeciw nacjonalistom. A skąd wiadomo, że to nacjonaliści? Takoban Filipiny. A tutaj, a to nie są jakieś takie cmentarne <laughs> kwiatki?
O, to chryzantemy.
No więc właśnie. O, bardzo proszę, jak tutaj Bób, Homar, Włoszczyzna. Państwo może, nie wiem, z kampanii przeciwko homofobii, a może skądinąd, dają wyraz swojej miłości wobec idei, która została wywieszona też po drugiej stronie, czyli pedał też Polak. Okej, rozumiem.
Znaczy to są chyba zwolennicy zdrowego żywienia, bo bób, włoszczyzna, homary, a homary to...
A swoją drogą, skoro bób, homar, włoszczyzna, dlaczego pierogi polskie, nie ruskie?
No właśnie.
A przepraszam, co to za wykluczanie pierogów?
Ale tutaj są również ciekawe zawieszki. Ja taką...
Proszę bardzo. Możemy takie kwiatki dać.
A tutaj to nie wydaje ci się, że on jest taki...
Ojej, nie, nie! To mogą nas oglądać dzieci, to może lepiej nie. Zdecydowanie nie. Odradzam tego.
A ciekawe, szkoda, że nie wiemy, w którym miejscu zrosiła glebę pod tęczą Edyta Górniak, bo byśmy sfilmowali wam ten kawałek gleby.
Szanowni Państwo, to jest niewątpliwie siatka.
A to jest faszystowska kupa? Nie, to ten, nie, to popiół, przepraszam.
Nie, nie, to znaczy ja badam organoleptycznie, z czego to jest. To jest zwykły drut. Taki siatki, także każdy w domu może sobie swoją biało-czerwoną tęczę na przykład zrobić. Zachęcamy.
Na płocie można sobie zrobić też, no.
Na płocie. Ja w ogóle byłem zwolennikiem, żeby tą tęczę teraz na biało-czerwono, więc nikt by jej wtedy nie zjarał. Ewentualnie choinkę tu jeszcze po środku.
Ty, no, gdyby tak się uprzeć i ktoś chciał na przykład pomalować to w te kolory dowolne, no to wtedy by się nie paliła siatka, nie?
To jest właśnie słuszne.
I podkreślam, że o te rzeczy spłonęły w okamgnieniu, nie? To nie było tak, że one były, znaczy przynajmniej dla mnie to nie wygląda, że one były ognioodporne, nie wiem, niepalne czy jakkolwiek inaczej. To jest pył po prostu.
A ja jeszcze dodam, nie wiem, czy Państwo wiedzą, pewnie już wiedzą, natomiast przypomnę, że odbudowanie takiej tęczy kosztuje bagatela 65 tysięcy złotych jednorazowo.
A straty po Marszu Niepodległości ratusz wycenił na 120 tysięcy.
Tak.
Czyli połowę tego rozumiem, że to jest tęcza, no.
I jak podał portal Niezależna, pani prezydent powiedziała, że będzie cały czas odbudowywała tą tęczę, dopóki będzie płonęła.
To przygotujcie się na wiele podwyżek cen biletów. <laughs> A warto przypomnieć, że pani prezydent obiecała obniżki, a zresztą będzie w najbliższym czasie rysunek na ten temat.
Cóż jeszcze możemy dodać?
Myślę, liczyliśmy trochę na to, że policja nas zaatakuje i będziemy mieli co pokazać, a tak możemy wam pokazać tylko tęczę. No.
Na placyku ulubionym przez hipster prawica i nie tylko spokój. Mamy piękną pogodę, listopad, pokojowo pod tęczą, nie płonie,
Ale krzyże są. Krzyże, tam jeden nawet taki
nie... Ale nie wiem, czy krzyże możemy pokazywać, bo to zakazany symbol. To...